Wspaniała opieka, cudowna atmosfera. To wszystko stało się możliwe dzięki temu, że spotkało się wiele perspektyw patrzenia na funkcjonowanie pediatrii w Gdyni. Dajecie coś więcej niż tylko opiekę medyczną. Dajecie serce, dajecie poczucie bezpieczeństwa nie tylko dzieciom, ale i rodzicom. Bardzo nam zależy w Gdyni, żeby te funkcje opieki przede wszystkim nad dziećmi były na najwyższym poziomie.
Mamy do dyspozycji tutaj 30 łóżek dla małych i dużych pacjentów. Mamy dwa odcinki dzieci małych i dzieci dużych. Dla nas ogromnym postępem jest to, że mamy salę z osobnym węzłem sanitarnym, że mamy łazienki. To bardzo podniesie komfort i dzieci, i ich opiekunów. Nam również to ułatwi pracę, dlatego że oddział pediatryczny jest oddziałem infekcyjnym i niejednokrotnie bardzo ważna jest izolacja pacjentów, tak żeby tych zakażeń wewnątrzszpitalnych było jak najmniej.
Ta inwestycja nie byłaby możliwa bez zaangażowania dwóch samorządów, samorządu miasta Gdynia i samorządu województwa pomorskiego, ponieważ cały koszt to ponad 5 milionów złotych. Efekt dzisiaj Państwo widzicie. Wydaje się, że przyjazny dla dziecka, elementy marynistyczne chyba tak dobrze do wyobraźni dziecka przemawiają.
Bardzo się cieszymy, że dzisiaj tutaj w szpitalu otwieramy oddział pediatryczny. Jest to bardzo potrzebne, ciekawe miejsce, bardzo ładne, wyremontowane. Od samego początku tej inwestycji jesteśmy razem, wspieramy szpitale w tym zakresie. 2 lata temu wsparliśmy projekt przebudowy. W ubiegłym roku przekazaliśmy okrągły 1 000 000 złotych na realizację tej inwestycji. Cieszymy się, nowe miejsce dla młodych gdynian.